Mhm. U mnie też soplica.
To już jest... To już jest wódka z kolą, nie kola z wódką.
Wódka o zabarwieniu coli.
No dobra, jak to działa?
O.
No, tej granatnik.
Przycis, przyciskasz przycisk.
Prawie się tym zabiłem! O, cześć Czacha.
O, sam... O,
O!
dobiłaś mnie, bo sama się prawie zabiłam. <laughs>
<laughs> Czacha, to jest, możemy kurwa skakać. <laughs>
Nie wal tym pulsem!
Kurwa.
Czym ja nie mam?
Trombo! No kurwa, masz nieograniczoną ilość amunicji.
Tak.
Co mnie pulsem
Właśnie.
A!
zabijasz?
<laughs>
Sorry. Myślałam, że tak gra.
O, zabił. <laughs>
Ty jesteś pitol, kurwa.
Myślałam, że to jest
No przecież graliśmy. A nie, nie, ty nie grałaś wtedy, to z Olą graliśmy.
Kurwa.
A, czyli te dwa y, kile to są z, z pulsa, tak?
Nie, jeden.
Kurwa!
O kurwa!
Co tu kurwa lata?
Jeden.
Co tam?
Kurwa!
<laughs> Haha, ci wystrzeliłem! <laughs>
O, Sandra spadła. Kurwa, Sandra, ja nie mogę w ciebie wy...
To kurwa raz.
wycelować, bo ty kurwa spadasz w ogóle z tej miejscówek.
Trochę dziwna mapa jak na
Czemu się tak
No zajebiście dziwne.
granatniki, bo ona jest taka zam zamknięta jest strasznie. O.
Nie!
Ale gdzie ten granatnik kurwa leci?
Właśnie, czy, czy ja mam kurwa katalizę do niego?
Ale...
Muszę sprawdzić.
Czacha się od rurek jaki odbija, kurwa, nie mogę. Ej, ty mnie nie bij rękami, tylko...
<laughs> Nie wolno. Amo teraz jest.
Kurwa. Kurwa, paj! Przecież jakby tak mecze wyglądały, to jak cyrk, kurwa. O, dawaj, no, o. Wpadła Ola i po Sandrze. O, kurwa.
Wiecie co, to tak zabawnie wygląda? Takie punkty czerwone skaczące po ścianach. Boże, jaka chujnia.
Nie, Ola, nie!
Jezu, ja nie wiem, co się dzieje, gdzie kto jest.
Tak, gonię. O kurwa, gdzie, gdzie się obrócę?
Ping pong.
Ej, od szachy się w powietrzu odbiłem, kurwa. O, tu się to od rury odbiło.
Ja nie mogę.
Kurwa.
Ja już chyba kurwa na oślep strzelam.
Nie mogę.
Gdzie on jest?
A patrz jak...
Ej, to było z ręki!
Tak, to było z ręki.
Chrisu!
Tak, to było z ręki.
Halo!
Niechcący.
A kurwa niechcący.
O kurwa. Niech to się przyciski same naciskają.
Mówię, kurwa, jakaś dupa mi tu zasłania, poszła.
Dupę zobaczył i klepie.
No. Tak jest.
Jak?
No w sumie odruch.
Kuźwa.
Kurwa, przecież to idzie ten... To się odbija od ścian, kurwa, wszystko.
No.
O! Zabiłam kogoś.
No mnie zabiłaś, nie wiem gdzie, skąd się tam wzięłaś, że... Jaki chaos, ja pierdolę. Wyobrażacie sobie mecz w ogóle taki w tyglu?
Nie.
Nara.
Czas by się w chuj skończył.
Kuźwa.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty poszłaś?
Kurwa.
Nade mną? Pode mną? Francą.
O.
Kurwa to...
Jest! <laughs>
Ja pierdolę.
Kurwa, ja latam po suficie <laughs> jakimś.
O, mój Jezus. Czecha też, kurwa. No patrz, odbija się od ciebie w ogóle. O, <laughs> jeszcze Chris spadł, kurwa.
A kogo ja zabiłem? Kubę.
Tak.
Mnie, no.
O! Aj!
O ty.
Ała.
Gonię cię, o.
No. O, jeszcze Sandra.
O nie, o nie! Kurwa.
Kurwa, co to się dzieje?
Kurwa.
Spierdalać!
O!
O, no dostała w czoło.
Kurwa, ja też. O!
O.
Dobiłaś mnie.
Nie!
Gdzie tu się kurwa impreza toczy?
Kurwa. Co to
Co za
Nara.
jest ciało?
małpa goni?
O.
O, shit.
Co to za małpa mnie tu gania?
Małpa z granatnikiem. O, to jest niebezpieczne.
Plus jakie tańce tu odchodzą.
No, dla mnie to cyrk jest. O, strzał pod sufitem jak żeradol.
Kurwa.
O.
O, ta miała oczywiście heavy.
A jak?
No.
O kuźwa.
Bo jak to działa?
No. Musisz w odpowiednim czasie puścić, żeby wybuchł.
Kurwa.
Dokładnie.
No co ty?
Albo zostawić, aż coś uderzy.
To pyta się, jak działa. <laughs>
No kurwa.
O.
O, heavy. Przepraszam, kto jest obok mnie? O nie, Ola. Spierdalaj.
Ej, jaka tu jest miejscówka, kurwa, tu można wyskoczyć na tą rurę. What?
Gdzie? Where are you?
Jak ty żeś to zrobiła?
Co? Normalnie.
Nie zabiłam.
No sam się zabiłem prawie.
Damn.
Za dużo was tu jest, nie wiem kogo celować. O, Christoph.
Kurwa!
<laughs> Christoph, no ale bo was tam trójka była, w kogoś musiałem trafić, kurwa.
Czemu we mnie? Fuck.
Ała, ała, ała. O!
Nie!
<laughs> O kurwa! <laughs> Nie zdążyłem się nacieszyć.
O! <laughs>
Do chuja ciężkiego, jak?
Kurwa.
O, kurwa.
Nie!
O kurwa.
To było złoto.
Kurwa.
O wow, zabiłam cię.
O. No i jeszcze wylądowałem gdzieś poza mapą.
O!
Nie! Ale zabiłem Sandrę, jest!
Co za chamstwo.
No nie no, dziesięć sekund.
Super!